Witam Państwa, witam wszystkich przyjaciół, znajomych, nieznajomych. A ja po pracy chwilę przed pójściem na przystanek, zanim wrócę do domu, relaksuję się na świeżym powietrzu w okolicach wrocławskiej Renowy. Zapraszam na mój kolejny kanał na YouTubie o nazwie Tadeusz Tarek i tam publikuję kolejne nauczania, między innymi z podstaw prawa cywilnego, prawa finansów publicznych. Niebawem pojawią się inne. Zapraszam serdecznie, będzie ciekawie. A na moim kanale na YouTubie Przemysław Goranin publikuję materiały związane z obroną przed manipulacją, przed grupami destrukcyjnymi, które ostatnio się bardzo mocno uaktywniły. A co mnie do tego zainspirowało? Po prostu znam osoby bardzo mocno skrzywdzone przez te grupy. Są to grupy sekciarskie w najbardziej negatywnym znaczeniu tego słowa. Zapraszam, niedługo kolejne nauczania i oczywiście, jak wiadomo, nauczania z podstaw prawa cywilnego, prawa finansów publicznych, a niebawem najnowsze nagrania z podstaw prawa pracy, z prawa pracy właściwie, w oparciu o zaktualizowane najnowsze przepisy. Pozdrawiam Was serdecznie. Wiecie, dopóki żyjemy, dopóki oddychamy, zawsze jest jakaś szansa. A te wszystkie problemy, które mamy dookoła, to wszystko już grali. I nie martwcie się, żyjcie po prostu. Żyjcie, działajcie i miejcie jak najlepszy czas. Życzę Wam dobrej nocy, bo to już właściwie wieczór. Pozdrawiam serdecznie Państwa, przyjaciół, znajomych, nieznajomych, moich ziomków, kumpli, kumpelki i do usłyszenia.